Witaj w wyjątkowej przestrzeni świadomego doświadczania. Dziś wspólnie odkryjemy sztukę bycia tu i teraz, poprzez taniec z każdą chwilą. Wejdź ze mną do świata, gdzie każdy moment jest jak nuta w symfonii życia. Przyjmij pozycję tancerki życia, wyprostowana, ale swobodna. Poczuj, jak twoje stopy dotykają podłoża. To twoja scena. Niech twoje dłonie spoczywają swobodnie, gotowe do tańca z chwilą. Oddech jest twoją pierwszą partnerką w tym tańcu. Lekki i naturalny. Wsłuchaj się w orkiestrę życia grającą wokół ciebie. Każdy dźwięk jest jak instrument. Tykanie zegara, szum wiatru, odległy śmiech. Światło tańczy na twojej skórze. Ciepłe lub chłodne promienie. Powietrze pieści twoje nozdrza, komponując symfonię zapachów.
Twoje ciało pulsuje własnym rytmem. Serce wybija tempo tego tańca. Wyobraź sobie, że siedzisz w centrum teatru życia. Na scenie pojawiają się twoje myśli, każda w innym kostiumie. Niektóre są jak baletnice, lekkie i zwiewne. Inne jak tancerze flamenco, pełne pasji i intensywności. Nie musisz dołączać do ich tańca, bądź widownią. Z gracją przyprowadzaj uwagę do własnego oddechu. To twój osobisty dyrygent. Zauważ, jak twoje ciało naturalnie kołysze się w rytm oddechu.
Każde doznanie jest jak solo w tej wielkiej orkiestrze życia. Pozwól, by świadomość tańczyła pomiędzy różnymi wrażeniami. Jesteś jak pierwsza tancerka, obecna w każdym ruchu. Każda chwila to nowa sekwencja w tym nieustającym przedstawieniu. W tym tańcu nie ma złych kroków. Każdy moment jest doskonały. Wsłuchaj się w melodię tej chwili. Każdy oddech to nowy taniec. Jesteś pierwszą tancerką na scenie swojego życia. W tym tańcu nie ma przeszłości ani przyszłości. Twoja świadomość tańczy w rytm teraźniejszości. Każda chwila jest nową choreografią. Poczuj wdzięczność za ten taniec świadomości.
Doceń każdy ruch, każdy oddech, każde wrażenie. Delikatnie porusz palcami. To ostatnie takty tej choreografii. Weź głęboki oddech. Ukłon przed życiem. Powoli otwórz oczy. Kurtyna świadomości unosi się. Podziel się w komentarzu swoim tańcem z chwilą. Który moment tej choreografii najbardziej Cię poruszył? Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych transformujących praktyk. Tańczmy razem w rytm życia.